Pokażemy Wam dzisiaj ziemniaczki. Ale tutaj ich nie ma. Chodźcie ze mną. W poszukiwaniu ziemniaczków udaliśmy się na nasz magazyn, a to wszystko za sprawą sklepu psychologiadziecka.org. Zresztą zobaczcie sami.
Cześć, jesteśmy z psychologiadziecka.org. Ja i Paweł. Siema, Paweł. Właśnie jesteśmy w Imker i pakujemy jeden z naszych super produktów, to jest ziemniaczek razem z bajką, naklejkami, tatuażami i innymi fajnymi rzeczami. Taki ziemniak będzie pakowany następnie w worek jutowy. Zapraszamy na naszą stronę.
<laughs> Także jak widzicie, ziemniaczki razem z książką o ich wielkich przygodach są już gotowe do opuszczenia naszego magazynu. I tak właśnie będą wyglądały zestawy, kiedy do Was dotrą. A my zachęcamy do tego, żeby obserwować sklep psychologiadziecka.org, bo nie byłybyśmy sobą, gdybyśmy nie podpytały i już wiemy, że szykują się kolejne zestawy w przyszłości.